Nie mogę Wam pokazać. Wojtek sobie przez internet jeansy zamówił i próbuje właśnie je na siebie. Co, pupcia za duże? Za duża pupa?
No złe rozmiary mają.
<laughs> Złe rozmiary mają. Nie może wcisnąć jeansów.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Yeah, yeah. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles shine so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles.
Który numer dzisiaj?
Numer 2.
2.
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list.
Nie, nie wiem.
Gdzie mieszkasz? Adres. Pięknie powiedziałeś, pięknie.
Paczka?
<laughs>
O, tyle rozpakowywania.
But I've been good. I put the lights up just for you. You're the only one who can make my dreams come true.
O!
Talerzyk świąteczny.
To the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new. All wrapped up in red.
Witajcie, witajcie. Ja już jestem po prysznicu. Max jest w szkole. Mamy dzisiaj tak piękny dzień, tak piękne słońce świeci. Ale najpierw zabieram się za pracę, zanim wypiję kawkę, bo muszę przygotować zamówienia do wysyłki. W salonie takie słońce, tutaj w pokoju już jest trochę ciemniej. Jest to chyba nasz najciemniejszy pokój, powiem Wam szczerze, no wiecie, bez przesady, nie jest tu aż tak ciemno, ale widać różnicę. I z jednej strony cieszę się, że nie jest to już pokój Maxa, tylko ma na górze, a jego pokój u góry też jest bardzo jasny, bardzo słoneczny, bo jakoś tak, nie wiem, tak człowiek inaczej się Czuję, jak przebywa w takim, wiecie, jasnym pomieszczeniu. Tutaj na dole dla mnie jest ok, ja tutaj pracuję, ja tutaj sobie mogę światła włączyć, ale dobrze, dobrze, to była bardzo dobra zamiana pokoju, naprawdę. W pierwszej kolejności zapakuję ten beżowo-czarny kardigan. Powiem wam, że długo, długo się łamałam z myślą, czy nie zostawić go sobie. Jest on tak piękny, tak fajny. A teraz kawusia zrobiłam sobie w takim kubeczku z H&M. Mam do niego jeszcze talerzyk. No i zrobiła się godzina, która to jest? 15 po czwartej. Jadę właśnie po Monikę. Monika do nas przyjeżdża. Założyłam w ogóle tylko czapkę i bluzie. Idę, bo jest w miarę ciepło, tylko wieje, dlatego czapkę, bo taki nieprzyjemny wiatr. Monika do nas przyjeżdża, bo my dzisiaj z Wojtkiem idziemy do kina. Grają. Jaki to jest film? Listy do M, pożegnania i coś tam. I zobaczyłam, że u nas w kinie grają po polsku. I idziemy właśnie sobie do kina. Takie wyjście zrobimy. Film jest wieczorem, przed 20, jakoś tak pojedziemy po 19. No i nie wiem, ile tam ten film trwa, także nie pamiętam, kiedy ostatnio wychodziliśmy gdzieś z Wojtkiem razem. Nie pamiętam, po prostu nie pamiętam. Tutaj mówię o Anglii. Nie pamiętam. Chyba jest najpiękniejsza pora dnia teraz. Zacznie się zachód słońca i ja to uwielbiam. Szczególnie jak jadę samochodem właśnie i to niebo jest tak piękne. Z domu nie zawsze to widzę, bo wiecie, budynki zasłaniają, a właśnie jak się jedzie, to jest najcudowniej. No dobra, przyjechałam po Monikę, tak średnio tutaj stoję, ale dobra, ona już schodzi. Takie korki są i zobaczcie, jak ciemno się zrobiło, a jechałam dosłownie nawet niecałe 15 minut chyba. Tu jest Moniki okno, zobaczcie, ma projektor włączony, jak fajnie widać z ulicy. Cześć, ryba. A nie gasisz projektora?
A nie, tak się wyłącza po 4 godzinach.
Aha. A, to fajnie. Buzia. Cześć.
A ja czekałam, ja byłam gotowa, tylko że tam na recepcji te bubble tea rozdawali i ja musiałam tam jej się logować, wypełnić coś, żeby dostać.
O, coś ty!
Ojej, taką dostałaś?
Ja tam tylko miałam.
Zobaczcie, co Monia dostała. Bubble tea, ale jaka... Czekajcie, światło zapal. Ale jaka fajna. No bo w akademikach od czasu do czasu jakieś gratisy rozdają. I co, firmy przywożą się, reklamują, czy co?
Mhm. Ja się pytam, czy mogę, czy tylko jedną?
Nie wiem.
Ona, że tak.
Że jedno na osobę.
Że chyba, że się zalogować ktoś inny. <laughs> Ktoś może się logować, ale...
Aha, no. Ale zobaczcie, jaka fajna. I rozdają studentom, żeby sobie próbowali nowych rzeczy. I przy okazji firma ma reklamę Smile. <laughs> Pamiętacie? W tym akademiku, co wcześniej Monika w nim mieszkała, tam nawet piwo rozdawali kiedyś, nie? Pamiętam. I mamy tutaj obiadek. Gnocchi przysmażane. Wojtek w przyprawach potrzymał kurczaka i potem do airfryera włożył. Trochę inaczej niż ja robię. I surówka smacznego. Wow! <laughs> A on uciekł na bok.
Tata, czekaj! Czekaj, czekaj!
No teraz trzeba zobaczyć, jak to wygląda.
O! O! Ciepłe!
Ciepły?
Ciepło? Może tata?
Teraz trzeba zobaczyć.
Zobaczcie, co Wojtek kupił. Maszynę do śniegu. No ja, nie mamy w Anglii śniegu, to sobie sami zrobimy. <laughs> Ja cię nie mogę. Taki płyn się wlewa.
To musisz ręce umyć potem.
A co to jest w ogóle?
Ale dlaczego, tata?
Taka piana po prostu. Piana, no. <laughs> Ale numer.
Ło! Tata, jeszcze raz.
Top. Jak to się nazywa? Impreza pianowa?
Tata, jeszcze raz.
Foam party możemy zrobić? Wow!
Dobra. To była próba. Na razie wyłączamy. Zobaczymy teraz. Weź do jakiejś miseczki, zobaczymy, ile to się będzie trzymać.
Ale śmieszna ta maszyna. Wojtek wziął do domu, chce zobaczyć, jak długo to się utrzymuje. No ładne.
No wygląda jak śnieg.
No i to wiecie co tutaj? Tu jest materiał na końcu, to przez ten materiał leci i się tworzy piana. I takie są płyny do tego. Snow Fluid i to jest koncentrat, taka buteleczka na 5 litrów wody. Super. Ale zabawa, nie Maksiu? Także białe święta będziemy mieć w tym roku.
Jak długo to się utrzyma. Ale to twardzieje, zobacz.
<laughs> Monika właśnie dostała od nas prezent. Zawsze nasze dzieci dostają kalendarze adwentowe. I Monika dzisiaj właśnie dostała swój, ale zobaczcie, jaki ładny. Zamówiliśmy go z Amazona. Jeżeli kogoś interesuje, to zostawię Wam link w opisie pod filmem. Jest to kalendarz firmy...
Monia, taśma!
Gdzie ta firma? Baylis and Harding. O. No i tego nie lubię. Zawsze jest pokazane, co jest w środku. Wybraliśmy Monice kalendarz z kosmetykami. Takimi, bo wiecie, z kosmetykami kolorowymi to jest ryzyko.
Czekaj.
Mi się co innego podoba, Monice się co innego podoba.
A to są kosmetyki takie do zużycia. Pod prysznic, szampony, żele, co tu jeszcze, Monia, było?
No jak tutaj będzie to okienko, tam gdzie będę ziemi sprzedawać.
Balsamy, różne zapachy. I takie coś to wiecie, zawsze się
Proszę, taśmę.
No ja tutaj przykleję.
przyda. I to są takie miniaturki, ale zobaczcie, jak ładnie.
Ja mam to przyklejać? Tak.
Tutaj jest z boku tak opisany ten kalendarz.
Już przykleisz. Tutaj może się tak przykleiło.
Naprawdę piękne wykonanie jest. Tu typowo świąteczne kolory, czerwień i zieleń. Zamykany jest na rzepach. I zobaczcie, okienka, ojej.
Już, mama, już.
I tu okienka mamy. No przepięknie, przepięknie wykonany. Powiem Ci, Monia, że chyba nigdy nie miałaś tak ładnego kalendarza.
Ja będę tutaj tylko malutko.
Tak mi się wydaje. Zawsze jakieś takie bardziej proste były, a ten jest taki naprawdę magiczny, naprawdę wyjątkowy.
Ja. Nie,
Przepiękny.
moja, patrz. Już możesz tu stoić.
Jestem dumna, że taki kalendarz dla Moniki znaleźliśmy.
Ja daj mi już stoi. Ja tu jest się popsuło, wiesz.
Wychodzimy do kina, a dzieci zostają same. <laughs> Monika kładzie Maxa spać dzisiaj, już zaraz, już niedługo jeszcze Monika pójdzie tylko do sklepu Maxa, bo on tam robi. I będzie go kładła zaraz. O jeny. No to w drogę. Zobaczcie, ale mają ustrojony dom na święta. Tu jeszcze kawałek podjedź, bo nie widzę nic. Jeszcze, jeszcze, bo nic nie widać. O jeny. Ale jak... Jeszcze kawałek. Ja nie, o, lusterko zasłania. Już. O, teraz widać, ale jak pięknie.
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one
Tamten się jeden przewrócił nawet, ale ile oni tego mają?
Ale ile, no. Ja cię. Czad normalnie. I jesteśmy przy Metrocentre. Mamy dobre pół godziny do rozpoczęcia filmu. I tak będą najpierw reklamy, nie?
No.
that I've been good. I put the lights up just for you. You're the only one who can make my dreams come true. I could see the end.
O, lodowisko.
Oto tu jest! Lodowisko mamy! Faktycznie! Tada! <laughs> Jesteśmy na miejscu. Auto się ładuje przy okazji. Przyjemne z pożytecznym. Ale fajne to lodowisko. Tutaj trzeba przyjechać, to i Monia chętnie tu przyjedzie. A ja mam moje łyżwy nienaostrzone dalej.
I used to be blue, now I'm New, all wrapped.
Zobaczcie, co nam otworzyli w Metrocentre. Niemiecki doner kebab. Tak gdzieś czytałam, podobno jest wojna między Turcją a Niemcami, bo Turcy twierdzą, że kebab od nich pochodzi, a właśnie Niemcy nazwali sobie German Doner Kebab i teraz tam jakieś właśnie są nie za ciekawe sytuacje między nimi, muszą się jakoś dogadać. Święta, święta! O, tam chyba choinkę taką. Choinka to jest, nie? Mają ustrojoną.
Chyba.
Ale wy tego nie widzicie, ona ma tak ostre kolory tych pasków, ta choinka. A w ogóle tego kamera nie oddaje. Zobaczcie, jaka wysoka. Tam gwiazdki. Ale piękna.
I szare na kamerze.
No w ogóle nie oddaje.
I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like Christmas every day. Now the winter's here to stay. All I want is his embrace. Maybe it's crazy, but he makes it feel like Christmas every day. Dear Santa, hurry through the sparkly winter night. He started my Christmas tree with every jingle bell. I know if only me. I could see the end until he looked my way.
Za mało. Nie ma lustra.
Jest, jak nie. Kochanie, przeszedłeś lustro.
To jest za mało w ogóle, nie ma.
All wrapped up in red. I keep on dreaming of his face.
Jeszcze zakupy zrobiliśmy. W JD koszulkę kupiłam to z cytrynkami. Ja po prostu tak uwielbiam cytrusy. Czy to, nie wiem, na naczyniach kuchennych, czy to na ubraniach. No rewelacja. Chyba nie miałam nigdy koszulki z cytrusami i kupiłam, ale to wam później pokażę. Z 35 funtów na 20 była przeceniona. Przez to, że była kolejka do kasy, to za minutę się zaczyna nasz film, ale i tak są najpierw reklamy, nie? Odeon! Listy do M, pożegnania i powroty. Czekam jeszcze na Wojtka. <laughs> Poszedł gdzieś na minutkę. Jeszcze nie idzie. Tak wiecie co, tak miło się nam zrobiło. Wychodzimy i Monika mówi: popcorn kupcie. Ja mówię: nie, popcorn nie musimy. Tam wzięłam paczkę winogron i wzięłam napój. A Monika mówi: ja wam chcę kupić popcorn. I ja mówię: nie, Monia, dziękuję, moja kochana, nawet popcorn chciała nam kupić. Już idziemy? Chodzimy.
Kino chyba taniej niż w Polsce, co?
I za to, że jesteśmy w Amazon Prime, to miałam możliwość zakupu, raz na miesiąc jest możliwość zakupu 2 biletów za 10 funtów. Chyba uważam bardzo dobra cena. Normalnie chyba 13 funtów za jeden bilet się tu płaci. 7, 8. Uuu.
Children who can no longer afford the most basic everyday items.
Wiecie, że z nami jest w sumie 5 osób w kinie. Jedno małżeństwo, drugie małżeństwo i jakiś pan tam siedzi.
They're part of a poverty epidemic that has taken hold here.
I to wszystko.
It's time for the magic to start. And there's only one screen you need to be watching. So sit back and relax, because here we go.
Bardzo fajny. Bardzo fajny był. A to była ostatnia część, czy jeszcze będą?
Nie wiem.
Bo to jest tak fajne, że mogliby jeszcze kręcić.
Się okaże.
I było tyle śmiesznych scen, ale tyle <laughs> śmiesznych scen. I zakończenie było... Zdziwili się wszyscy, nie?
No.
Nie mówimy, bo co niektórzy nie oglądali, będą oglądać, ale zaskoczenie było. No. Idziemy do domu.
Ładnie wyglądasz.
A możemy podejrzeć tu. Zobaczcie. <laughs> Ale mają obkamerowane sale. Ile tam było? 3, 6, 9? Czy więcej? W ogóle tutaj w Metrocentre, jeżeli jesteście stąd, to sala numer 9 ma te łóżka, co ja kiedyś z Maxem tutaj byłam.
No to by mi się podobało.
To pamiętam, że w sali numer 9 były te łóżka. Jakbyście kiedyś przyszli na jakiś film do sali numer 9, to szczęściarze, no. O, jak pusto. Wchodziliśmy, to tu jeszcze było pełno. Teraz pusto. Zobaczcie, jak ładnie te poręcze wyglądają, ale jak pięknie z lampkami. Super to wygląda. A to ptak, ja myślałam, że taki śmieć podsunął do góry. <laughs> Ach, <laughs> Zimno. Jesteśmy już w domu, Max śpi, Monia na nas czekała. A czekajcie, tą koszulkę wam pokażę. Monia kabel wyciąga. Dobra. Bardzo dużo przecen w JD mają. Kurczę, no podobała mi się ta druga, jak ona była, różowa, pomarańczowa. Co to była za koszulka, jaki bosa. Jeszcze mówiłam Wojtkowi, że bardzo fajna na wakacje by była na strój kąpielowy, ale no coś nie tak. Niby jak trzymałam na wieszaku była fajna, 35 funtów chyba kosztowała, ale już jak przykładałam do siebie, to coś nie tak. To jest koszulka firmy Bellier. Jest niesamowicie porządna, jest taka grubsza, ale jaka porządna. Monika już widziała, mówi, że bardzo fajna. No i normalna jej cena to 40 euro, 35 funtów. Jakiś taki dziwny znaczek. No i na 20 przeceniona. No i przód taki. No i ten tył taki. Odjazdowa. Ona mi się kojarzy z tą wyspą. Ja Wam tutaj napiszę nazwę, bo ja tyle razy Wojtkowi opowiadam o tej miejscowości. Kurczę, jak ona się nazywała? I zawsze, no nie mogę tej nazwy zapamiętać. Taka cytrusowa właśnie, z cytrynkami. <laughs> Nie mogę Wam pokazać. Wojtek sobie przez internet jeans <laughs> zamówił i próbuje właśnie je na siebie. Co, pupcia za duże? Za duża pupa?
Złe rozmiary mają.
<laughs> Złe rozmiary mają. Nie może wcisnąć jeansów. No nie mogę Wam pokazać. No nie mogę. Dobra, ale koszulka odjazdowa. Jeszcze ją, wiecie, przymierzę, ale w ciemno kupiłam. Wojtek mówi, najwyżej oddasz, ale myślę, że już nie oddam. Dobra, zjemy teraz coś i kończymy ten dzień. Było bardzo, bardzo fajnie.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree.